Witajcie, kochani. Mamy już dobrze. W zeszłym tygodniu obchodziliśmy święto zesłania Ducha Świętego. Pomyślałam więc, że warto kontynuować ten temat. Chciałabym jednak, żebyśmy dzisiaj zajęli się nim troszkę z innej perspektywy, a mianowicie z perspektywy Starego Testamentu. Zanim jednak przejdziemy dalej, powiedzmy sobie, co w ogóle wiemy na temat Ducha Świętego. Ludzie często, ludzie w świecie często postrzegają Ducha Świętego jako taką bezosobową siłę. Mgliste pojęcie symbolizujące Boga lub Jego obecność. Biblia jednak wyraźnie mówi nam, że Duch Święty jest osobą. Jest jedną z osób Boga, tak jak Ojciec i Syn. Charakteryzują go cechy, które są właściwe osobie. Duch Święty myśli, czuje, posiada wolę, to jest zdolność wyznaczania celów i ich osiągania, ma zdolność darzenia miłością i wchodzenia w relacje. W Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym wersecie czytamy, że Duch Święty wychodzi od Ojca i świadczy o Jezusie. Oznacza to też, że Duch Święty porusza się i porozumiewa. Został zesłany przez Ojca, żeby pomóc wierzącym nawiązać bliską, osobistą relację z Panem Jezusem. Jako Bóg, Duch Święty jest wszechobecny, wszechwiedzący i wszechmocny. Jest także kochający, przebaczający i wytrwały. W Nowym Przymierzu Duch Święty jest pośrednikiem i mocą sprawczą naszego zbawienia. Przekonuje nas o winie, objawia nam prawdę o Jezusie, następnie sprawia nowe narodzenie w tych, którzy zaufają Panu Jezusowi, którzy odpowiedzą wiarą na to Jego przesłanie. I gdy ktoś przyjmuje Boże przebaczenie i dobrowolnie powierza swoje życie Panu Jezusowi, otrzymuje Ducha Świętego. Wtedy Duch Święty przychodzi, żeby żyć w wierzącym i przez Niego. Duch Święty kieruje nasz wzrok na Boże cele i sprawia coraz większe podobieństwo do osoby Pana Jezusa. Jest więc sprawcą naszego uświęcenia. Jest pieczęcią i zadatkiem życia wiecznego, o czym czytamy w liście do Efezjan. Jego obecność daje nam przedsmak nieba i tego, co nas czeka w przyszłości. On daje nam też pewność, że Pan Jezus przyjdzie i weźmie nas do siebie. Gdy dostępujemy chrztu w Duchu Świętym, zostajemy zanurzeni w Bożej mocy i wypełnieni nią, by rozgłaszać poselstwo Chrystusa i skutecznie służyć w Kościele. I przejdźmy teraz do Starego Testamentu. W Starym Testamencie Określa się duchem, Ducha Świętego słowem ruach. Występuje on około trzystu osiemdziesięciu razy w Starym Testamencie w języku hebrajskim. I w języku hebrajskim to słowo ruach jest rodzaju żeńskiego. Natomiast w tekście greckim, czyli w Septuagincie, termin ruach tłumaczy się jako pneuma i wtedy ma on rodzaj nijaki. Znaczenie tego wyrazu zależy od kontekstu oraz czasu powstania określonych fragmentów biblijnych. W starszych księgach ruach oznacza wicher lub oddech. Izraelici uważali, że wiatr, uważali wiatr za obecność Pana Boga, znak obecności Pana Boga. Określenie to należy do świata przyrody i wyraża rzeczywistość pozbawioną kształtów i nieokreśloną. Kojarzy się przede wszystkim z jakąś wszechogarniającą obecnością, z gwałtowną, nie dającą się powstrzymać siłą. Przypomina nam to, że Bóg jest tajemnicą, która jest w niewielkim stopniu, tylko w niewielkim stopniu możemy ogarnąć rozumem. Dla Izraelity wiatr i oddech były też symbolami życia. Pierwszy sprowadzał chmury niosące życiodajny deszcz, drugi był jednoznacznym dowodem do, pokazującym faktem, że człowiek żyje i nie umarł. I spójrzmy na fragment o potopie. Tam jest mowa o tchnieniu życia, o którym, które jest w człowieku. Jest to pochodząca od Pana Boga moc, która ożywia człowieka i wszystkie istoty żywe. W Księdze Rodzaju w siódmym rozdziale, w dwudziestym drugim wersecie czytamy: wszystko, co miało w nozdrzach tchnienie ducha życia, tu jest właśnie to słowo ruach, wszystko, co żyło na lądzie, zginęło. Tchnienie to, stanowiąc źródło wszelkich władz psychicznych i umysłowych, podkreśla absolutną zależność wszystkich istot żywych od, żywych od Stwórcy. Udzielając daru życia i odbierając go, Pan Bóg daje poznać, kim jest. Duch, który ożywia śmiertelne ciało, jest niezwykłym darem od Pana Boga. To o nim czytamy w Księdze Ezechiela w zapowiedzi oczyszczenia i odnowienia niewiernego Izraela. I popatrzmy do Księgi Ezdrasza w trzydziestym szóstym rozdziale, wersety od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego. Dam wam serce nowe, nowego ducha włożę w wasze wnętrza. Usunę z was serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. Mojego ducha włożę w wasze wnętrze i sprawię, że będziecie postępować według moich ustaw, będziecie przestrzegać moich praw i stosować je. Ten aspekt darowania nowego życia został jeszcze wyraźniej podkreślony również w Księdze Ezechiela w wizji ożywienia wyschniętych kości Izraelitów, którzy pomarli na wygnaniu daleko od ojczyzny. Ezechiel, posłuszny poleceniu Pana Boga, wyznaje, i tu czytamy w Księdze Ezechiela w trzydziestym siódmym rozdziale w dziesiątym wersecie: Prorokowałem więc, jak mi nakazano, wtedy wstąpił w nich duch i ożyli, stanęli na nogach, armia, armia bardzo wielka.
W Starym Testamencie duch Jahwe umacnia poszczególne jednostki, cały lud do pełnienia woli Pana Boga oraz zachowania przymierza, zachowania wierności przymierzu. Starotestamentowi prorocy łączyli swoją tożsamość i posłannictwo właśnie z duchem Pana. Nadaje on sens i kierunek życiu i misji proroka. Micheasz na przykład mówi o sobie: co do mnie natomiast jestem napełniony mocą duchem Pana, poczuciem słuszności i siłą, aby oznajmiać Jakubowi jego przestępstwo i Izraelowi jego grzechy. Czytamy o tym w księdze Micheasza w trzecim rozdziale, w ósmym wersecie. Duch Pański daje odwagę, która jest w stanie przeciwstawić się złu, przezwyciężając wszelkie obawy oraz zasadzki i wrogość złych ludzi. Jego dary, które prorok przyjął, to sprawiedliwość i męstwo. Pomagają one pełnić prorocką, polegającą na religijnej ocenie przeszłości i teraźniejszości po to, by w świetle Bożych przykazań kształtować przyszłość. Ale nie tylko w Micheaszu, tak w wielu prorokach jest wyraźnie powiedziane o duchu. Istniała również nadzieja wyrażona w pierwszej księgi, w pierwszej części księgi Izajasza na wylanie darów ducha, rozumianych w sensie już mesjańskim, czyli tak jak my mamy teraz. Zapowiadając wyrośnięcie różdżki z pnia Jessego, prorok podkreślił, i to czytamy w księdze Izajasza w jedenastym rozdziale, w drugim wersecie: spocznie na niej duch pański, duch mądrości, rozumu, duch rady i mocy, duch poznania i bojaźni pańskiej. I tutaj chciałabym się na chwilkę zatrzymać. Zobaczcie, duch obficie wylewany na proroków wstąpi na Mesjasza, króla z rodu Dawidowego, który zostanie obdarzony pełnią obiecanych, obiecanych darów. Ta pełnia to duch mądrości, duch rozumu, duch rady, męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. I kiedy mówimy na temat ducha mądrości, w rozumieniu biblijnym jest to dar, dzięki któremu człowiek łatwo poznaje istotę rzeczy tylko samą, nie tylko samą w sobie, ale również w relacjach z Bogiem. Ułatwia on wybór najwłaściwszych środków do osiągnięcia celu. Mieści w sobie sztukę obiektywnego, zgodnego z Bożym prawem sądzenia i umiejętność właściwego wykorzystania wiedzy praktycznej w rozwiązywaniu problemów życiowych. Duch rozumu to zdolność rozróżniania między dobrem a złem, która ułatwia rozpoznanie oraz przewidywanie różnych sytuacji życiowych. Daje umiejętność wyciągania z tych sytuacji właściwych wniosków dla podjęcia odpowiednich decyzji na przyszłość. Oba te dary udzielane człowiekowi sprawiają, że poznaje on jasno i dogłębnie właściwy i przez Boga wyznaczony cel swojej egzystencji oraz drogę do jego re- realizacji w swoim życiu.
Później mamy ducha rady. Duch rady odnosi się przede wszystkim do władzy sądowniczej króla. Stanowi taką doskonałość, <clears throat> która uwidacznia się w celowości każdego wykonywanego czynu, a wynika z bezbłędnego przewidywania, planowania i doskonałego sposobu wykonywania swoich zamiarów. Dante, dar ten, który dany jest człowiekowi, pozwala mu, mimo różnych przeszkód i przemożnego wpływu zła, niezawodnie peł-, niezawodnie pełnić Bożą wolę. Kroczyć drogą sprawiedliwości, miłości, pokoju oraz być realizatorem Bożych planów, które przewyższają przewidywany, ustalany przez ludzi porządek. Duch męstwa wyraża się w nieustannym, nieustraszonym i konsekwentnym realizowaniu dobra. W Bogu duch męstwa identyfikuje się z Jego osobą, to jest z absolutnym dobrem, które wyklucza wszelką niedoskonałość i ze swojej natury udziela się całemu stworzeniu. I człowiek, któremu udzielany jest duch rady i duch męstwa, jest roztropnym, a zarazem nieugiętym, śmiałym i dzielnym krzewicielem dobra i miłości wśród ludzi. Te dwa dary dane przez Boga czynią z człowieka apostoła i realizatora Królestwa Bożego na ziemi. Duch wiedzy z kolei to nie tyle teoretyczna znajomość prawd o Bogu i Jego stosunku do człowieka, ile zdolność rozpoznawania oraz przeżywania dynamicznej miłości Boga do ludzi, która objawia się w Jego zbawczych słowach i czynach. Słowem jest to poznawanie Bożej woli, odkrywanie drogi do jej realizacji w każdej okoliczności życia oraz uległość i oddanie się jej bez reszty. I duch bojaźni Bożej łączy się bardzo ściśle z darem ducha wiedzy. Prowadzi on do ochotnego i heroicznego podporządkowania się woli Bożej nie tylko ze względu na Boży majestat, Jego potęgę i świętość, ale także z uwagi na Jego dobroć wobec człowieka. I te sześć darów stanowi różne rodzaje działania jednego i tego samego ducha. Izajasz pod mianem ducha Jahwe rozumiał takie wewnętrzne obdarowanie człowieka, w tym przypadku mowa była o Emanuelu, dzięki któremu staje się on zdolny nieomylnie prowadzić ludzi po drodze zbawienia i zgodnie z wolą Bożą realizować Królestwo Boże na ziemi. A my cały czas mamy w pamięci, że ten sam duch jest w naszych sercach. Z kolei prorok Joel zapowiada, że dary udzielane poszczególnym osobom, prorokom, mędrcom i innym bohaterom wiary Izraela, w przyszłości obejmą cały Boży lud, a nawet wszelkie ciało, czyli wszelkie ludy i narody. Czytamy o tym w księdze Joela w trzecim rozdziale, wersety pierwszy i drugi. I do tego wersetu jeszcze później wrócimy. On brzmi tak: a potem wyleję mojego ducha na wszelkie ciało, wasi synowie i córki będą prorokować, wasi starcy będą mieli sny, a wasza młodzież widzenia. Również na sługi i na służące wyleję wówczas mego ducha.
Jakie były dokładnie przejawy działania Ducha Świętego w Starym Testamencie? To powiedzieliśmy sobie ogólnie, natomiast pierwsza, pierwsza, pierwszy moment, kiedy pojawia się mowa na temat Ducha Świętego, to jest to, że miał on czynny udział w tworzeniu świata. I tutaj powiem tylko tyle, bo znowu do tego wrócimy za chwilkę. Ale oprócz tworzeniu, tworzenia świata również brał udział w stworzeniu człowieka. Mowa jest tutaj, że kiedy Pan Bóg stworzył Adama, to Duch Święty tchnął w człowieka ten dech życia, o którym było wcześniej mowa też przy odbieraniu tego dechu, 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 tchu życia w potopie. To jest w Księdze Rodzaju w drugim rozdziale i w siódmym wersecie. Później Duch Święty daje początek wszystkim Bożym stworzeniom i tutaj zobaczmy sobie na fragment z Księgi Joba z trzydziestego trzeciego rozdziału z czwartego wersetu, gdzie jest mowa: stworzył mnie Duch Boży i ożywiło mnie tchnienie Wszechmocnego. Ale też bardzo ciekawy fragment w Psalmie sto czwartym w trzydziestym wersecie. Dopiero Twój duch na nowo posłany tworzy je i tak odnawiasz oblicze ziemi. Tworzy je jako życie człowieku. Duch Święty przekazywał ludziom poselstwa od Boga. Pouczał Izraelitów na pustyni. <clears throat> Bardzo ciekawy fragment, <clears throat> przepraszam, z Księgi Nehemiasza z dziewiątego rozdziału dwudziestego wersetu. Swojego dobrego ducha dałeś, by ich pouczał, swojej manny nie odjąłeś od ich ust, a gdy byli spragnieni, nie odmówiłeś im wody. Psalmiści służyli i śpiewali z jego natchnienia. Druga Księga Samuela, dwudziesty trzeci rozdział, drugi werset. Duch Pana przemawia przeze mnie, a jego słowo jest na moim języku. Są to ostatnie słowa Dawida. Pobudzał proroków do odważnego głoszenia i przekazywania narodowi jego słowa. Nie będę czytała całych fragmentów, ale powiem, że możemy to zobaczyć w Księdze Liczb w jedenastym rozdziale, dwudziestym dziewiątym wersecie, w pierwszej Księdze Samuela z dziesiątym rozdziale, wersety pięć i sześć, później w wersecie dziesiątym, w drugiej Księdze Kronik w dwudziestym rozdziale, czternastym wersecie, później w dwudziestym czwartym rozdziale, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego i tak dalej, i tak dalej, bo o prorokach jest bardzo dużo w Biblii, w Starym Testamencie. Zdarzyło się też, co ciekawe, że Duch Święty posługiwał się kimś, kto nie miał uregulowanych relacji z Panem Bogiem i takim przykładem może być Bileam. Bileam był postacią z nie najlepszą reputacją. Gdy zobaczył Izraela rozłożonego obozem według swoich plemion, doświadczył obecności Ducha Bożego i zaczął głosić swoje pouczenie. Możemy o tym przeczytać w Księdze Liczb w dwudziestym czwartym rozdziale, wersety drugi i trzeci. Ale jednocześnie jest to ten sam człowiek, któremu Pan Bóg włożył usta swoje słowa. I o tym jest wyraźnie powiedziane w Księdze Liczb w dwudziestym trzecim rozdziale, w piątym wersecie. Wtedy Pan włożył słowo w usta Bileama, a następnie polecił mu wrócić do Balaka i przekazać mu je.
Duch Święty wspierał przywódców narodu wybranego. Można powiedzieć, że jedną z najważniejszych cech, które powinien posiadać przywódca, była obecność Ducha Świętego. I spójrzmy na początku na osobę Mojżesza. Duch Mojżesza pozostawał w tak doskonałej harmonii z Duchem Świętym, że ten przywódca odczuwał ten sam żal i smutek, które przepełniały serce Boga. Mojżesz cierpiał, gdy cierpiał Pan Bóg, a widok grzechu podobnie pobudzał go do gniewu. Kiedy Mojżesz wybrał siedemdziesięciu starszych, Bóg złożył na nich tego samego ducha. Jozue, kolejny przywódca. Zobaczmy tutaj na fragment z Księgi Liczb dwudziestego siódmego rozdziału, osiemnasty werset. Pan odpowiedział na to Mojżeszowi: przywołaj do siebie Jozuego, syna Nuna, jest to człowiek obdarzony duchem, na, niż, na nim połóż swoją rękę. Dawid, pierwsza księga Samuela, szesnasty rozdział, trzynasty werset. Samuel wyciągnął róg z olejem i namaścił go pośród jego braci. Wtedy na Dawidzie spoczął duch Pana od tego dnia i na dalsze. Jeszcze przykład Zorobabela, o którym czytamy w księdze Zachariasza w czwartym rozdziale, szóstym wersecie. Wtedy oznajmił: oto słowo Pana do Zorobabela, nie dzięki mocy, ani dzięki sile, stanie się to dzięki mojemu duchowi, mówi Pan zastępów. Duch Święty zstępował też na inne osoby, żeby uzdolnić je do wykonania jakiegoś konkretnego zadania albo pełnienia konkretnej służby. I tutaj najbardziej chyba znany przykład to przykład Bezalela i Oholiaba. To byli ci dwaj młodzieńcy lub nie wiem, w jakim oni byli wieku, których Pan Bóg dość uzdolnił, żeby wykonywali artystyczne prace przy budowie przybytku. Możemy o tym przeczytać w Księdze Wyjścia. Ale też zobaczcie, oprócz tego, że ich uzdolnił, to oni też mieli możliwość przekazywania tych umiejętności innym osobom. Czyli tak jakby mogli, mogli dalej przekazywać swoje namaszczenie. Również Józef. Józef jest taką osobą, która została, można powiedzieć, w sposób nadprzyrodzony obdarowana mądrością. Możemy zobaczyć w Księdze Rodzaju w czterdziestym pierwszym wersecie, czterdziestym pierwszym rozdziale, trzydziestym ósmym wersecie. Faraon się dziwi, mówi, czy znajdziemy człowieka podobnego temu, w którym byłby Duch Boży, tak jak w nim. To jest mowa właśnie o Józefie. Sędziowie. Sędziowie to były też osoby, które były napełniane Duchem Bożym po to, żeby były w stanie wypełnić swoją misję dotarcia do narodu, wyprowadzenia ich z różnych opresji. I popatrzmy na kilka przykładów. Zobaczmy na Jeftego. Jest to przykład z Księgi Sędziów z jedenastego rozdziału, dwudziestego dziewiątego wersetu. Wtedy duch Pana zstąpił na Jeftę i Jefta przymierzył Gilead, Manasses przeszedł Mispę Gileadzką i z Mispy Gileadzkiej ruszył na Amonitów.
Samson, dwa ciekawe fragmenty. Pierwszy z Księgi Sędziów, oba są z czternastego rozdziału, pierwszy z szóstego wersetu. Wtedy duch Pana zawładnął Samsonem tak, że Samson rozdarł lwa niczym koźle, choć nie był w nic uzbrojony. A później wersety od czternastego do szesnastego. Gdy Samson przyszedł do Lechi, Filistyni wznieśli okrzyk bojowy i wyszli mu na spotkanie. Wtedy Samsonem zawładnął duch Pana. Sznury, które krępowały mu ramiona, stały się jak lniane nitki w płomieniach. Pęta wręcz stopniały mu na rękach. Zauważył jakąś świeżą oślą szczękę, sięgnął po nią, chwycił ją w dłoń i położył nią trupem tysiąc wojowników. Gedeon. Księga Sędziów, szósty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Wówczas duch Pana ogarnął Gedeona. Zadał on więc wróg i w ten sposób wezwano ludzi należących do Abiezera do zgromadzenia się przy nim. I Otniel, Księga Sędziów, trzeci rozdział, dziesiąty werset. Na Otnielu spoczął duch Pana, także sądził Izraela, a gdy wyruszył na wojnę, Pan wydał Kuszan Riszataima w jego ręce i król Aramu musiał mu ulec. Ruach, czyli ten duch, duch Jahwe jest suwerenny. Ofiaruje się, ofiarowuje się temu, komu chce, ale nigdy nie staje się własnością człowieka. Można go było w Starym Testamencie utracić, tak jak się to przydarzyło Samsonowi lub Saulowi. Jego działanie skierowane jest nie tylko na zewnątrz, polega na przemianie i oczyszczeniu wnętrzu człowieka, odnowieniu jego serca. I wrócimy sobie teraz do tego fragmentu, który tylko wspomniałam na początku, to znaczy wtedy, kiedy pierwszy raz jest mowa o Duchu Świętym w Biblii, pierwszy rozdział Księgi Rodzaju, sam początek, pierwszy i drugi werset. Czytamy, że Duch unosi się nad wodami i nad pierwotnym chaosem. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładna i pusta, ciemność rozciągała się nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. Ruach unosi się i promieniuje życiem. I wtedy pojawia się współpraca z Panem Jezusem od samego początku. Pan, Pan Jezus jest Słowem, tak? Który mówi, niech się stanie światło. O tym czytamy w trzecim wersecie. Duch nie jest odłączony od Słowa, które jest Synem Bożym. W jakiś sposób łączą oni razem swoje działania. Słowo zaprowadza ład, a Duch daje życie. W Starym Przymierzu Duch Święty nie był objawiony jako osoba, lecz jako właśnie bezosobowa moc Boża, ze względu na Izraelitów, którzy bardzo mocno wierzyli w to, że Pan Bóg jest jeden, jest suwerenny, trudno by im było zrozumieć, że objawia się w trzech różnych osobach. <clears throat> Jednak możemy być pewni, nie ulega to żadnym wątpliwościom, że ten sam Duch, który działał w Starym Testamencie, to jest ten Duch, który działał w Chrystusie i który kontynuuje do dzisiaj swoją misję w Kościele.
I we wspomnianym już dzisiaj fragmencie z Księgi Joela czytamy zapowiedź tego, co wydarzyło się w czasach Nowego Przymierza i dzieje się do dziś. Jeszcze raz przeczytam ten fragment. To jest Księga Joela, trzeci rozdział, pierwszy i drugi werset. A potem wyleję mojego ducha na wszelkie ciało, wasi synowie, córki będą prorokować, wasi starcy będą mieli sny, a wasza młodzież widzenia. Również na sługi i na służące wyleję wówczas mego ducha. Duch Święty w Starym Testamencie był niezwykle cenny dla tych osób, którym był darowany. Oni się nie chcieli, żeby od nich odchodził. Dawid na przykład dzięki tej bardzo bliskiej relacji z Panem Bogiem bardzo bał się po tym, kiedy zgrzeszył, że Duch Święty mógłby go opuścić. W Psalmie pięćdziesiątym pierwszym, trzynastym wersecie czytamy, że Dawid woła do Boga: nie wypędzaj mnie sprzed Twego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego. Największą różnicą pomiędzy rolą Ducha Świętego w Starym i Nowym Testamencie jest jego widoczna obecność, przebywanie w wierzących. Nowy Testament naucza, że Duch Święty przebywa w wierzących stale. Możemy o tym przeczytać w pierwszym liście do Koryntian. Gdy oddajemy życie naszemu Panu Jezusowi, to Duch Święty spoczywa na nas i żyje w nas. <clears throat> Apostoł Paweł zapieczętowanie Duchem Świętym wierzących nazywa zadatkiem dziedzictwa. Możemy to o tym przeczytać w liście do Efezjan w pierwszym rozdziale, wersety trzynasty i czternasty. W przeciwieństwie do działania Ducha Świętego w Nowym Testamencie, jego przebywanie za czasów Starego Testamentu było, tak jak powiedziałam, tymczasowe i wybiórcze. Za czasów Starego Testamentu Duch spoczywał na niektórych osobach. I na przykład w Księdze Sędziów, o których już mówiliśmy troszeczkę, widzimy Ducha spoczywającego na różnych sędziach, których Pan Bóg wezwał do wyzwolenia Izraela oraz do zapanowania nad ich nieprzyjaciółmi. Duch Święty spoczywał na tych osobach po to, żeby mogły wykonywać określone zadania. I co ciekawe, byli to często ludzie słabi, których Pan Bóg przemieniał w charyzmatycznych przywódców obleczonych w Jego moc. Tak jak było to na przykład we wspomnianym już Gedeonie czy Jeftem, a także Samsonie. Spoczywanie Ducha Świętego było Bożym znakiem wybrania konkretnej osoby, a gdy Boże wybranie kogoś opuszczało, tym samym opuszczał go Duch Święty. <clears throat> Na przykład przykład Saula w pierwszej księdze Samuela, szesnastym rozdziale, czternastym wersecie. Zatem podczas gdy w Nowym Testamencie Duch przypieczętowuje, pieczętuje wierzących i jego przebywanie jest stałe, tak za czasów Starego Testamentu Duch spoczywał na konkretnych osobach, które z jego udziałem miały wykonać jakieś zadania, co niekoniecznie, jak było w przypadku Bileama, wiązało się z ich dobrym stanem duchowym. Gdy zadanie zostało wypełnione, Duch taką osobę często opuszczał.
W Starym Testamencie przewija się wątek oczekiwania na nadejście ery Ducha, ery mesjańskiej. Ten czas rozpoczął się w chwili, gdy Pan Jezus posłał Ducha Świętego, żeby uzdolnił Jego uczniów do kontynuowania Jego misji na świe- w świecie. I jeszcze raz powtórzę, w czasach Starego Testamentu Duch Święty wypełniał pojedynczych wybranych ludzi. W szerszym zakresie zaczął działać dopiero od dnia Pięćdziesiątnicy. Bóg obiecał, że kiedy życie i moc Ducha Świętego zstąpią na Jego wierzących, na Jego wiernych, będą oni prorokować, mieć widzenia, sny o przyszłości, postępować według woli Boga, tak sami z siebie, bo te prawa będą zapisane na ich sercach. Będą przekazywać innym ludziom przesłanie z wielką mocą i skutecznością. I jeszcze bardzo ciekawy fragment z Księgi Izajasza. Czytamy tam, że Duch zstąpi na człowieka i już go nie opuści, a nawet pozostanie na jego potomkach. Księga Izajasza, pięćdziesiąty dziewiąty rozdział, dwudziesty pierwszy werset. Co do mnie mówi Pan, moje przymierze z nimi jest takie. Mój duch, który spoczywa na tobie i moje słowo, które włożyłem w twe usta, nie zejdą z twoich ust, ani z ust twoich dzieci, ani z ust twoich wnuków, mówi Pan, odtąd aż na wieki. Zobaczcie, jaka niesamowita obietnica. W ogóle nie tylko ta, tylko wszystkie obietnice, które zostały nam dane a propos Ducha Świętego, są takie niesamowite i dają nam niesamowite możliwości, żeby dalej głosić poselstwo Pana Jezusa w naszym pokoleniu. I wielkim przywilejem jest to, że my możemy mieć Go dla siebie. Każdy z nas może mieć Ducha Świętego w sobie, każdy z nas może być ochrzczony Duchem Świętym, każdy z nas może mieć dzięki Duchowi Świętemu intymną relację z Panem Bogiem. Może z Nim, może Go poznawać coraz bardziej, może z Nim rozmawiać, może przebywać w Jego obecności, pytać Go o radę, cieszyć się razem z Nim i płakać razem z Nim. I mam nadzieję, że to dzisiejsze nauczanie, które mam nadzieję będzie też wstępem do przyszłego tygodnia, jest taką zachętą, będzie taką zachętą, bo jest bardzo teoretyczne, natomiast ja uważam, że to, co powiedziała Lucynka, jest ważne, że my powinniśmy też wiedzieć na temat tego, co się działo w Starym Testamencie. To nie jest napisane po to, żeby to zostawić, tylko żebyśmy właśnie zgłębiali jeszcze bardziej to działanie i docenili, jak bardzo my jesteśmy bardziej uprzywilejowani od osób w Starym Testamencie. Amen.